Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku Subnautica na moim kanale. Mamy przepiękny wieczór. Wróciłem z tamtych pływających podwodnych wysp. Udało mi się parę ciekawych przedmiotów znaleźć. Między innymi znalazłem diament oraz znalazłem magnetyt. Te rzeczy, których najbardziej poszukiwaliśmy w poprzednich odcinkach. Coś, co bardzo było nam potrzebne. Bo dzięki temu i wy- wyprodukowanym częściom, takim jak procesor, który wcześniej zmontowałem sobie przed odcinkiem, będziemy mogli teraz wykonać sobie przedmioty, takie jak kompas, chip komputerowy, termometr. Termometr nie jest niezbędny, kompas jest bardzo potrzebny w tej grze. To jest rzecz, która się strasznie przydaje. Oraz będziemy potrzebowali z narzędzi palnik laserowy. I teraz pokażę wam coś ciekawego. Pamiętacie, jak miałem problem ze znalezieniem paneli słonecznych w tej grze, bo nigdzie ich nie było po prostu, bo brakowało cały czas nam elementów, czy też fragmentów technologii, żeby je zespawać. No więc teraz po ostatniej aktualizacji one się nazywają trochę inaczej. Teraz one się nazywają panel fotowoltaryczny. <laughs> I udało mi się szybko je znaleźć, więc będę mógł teraz szybko, właściwie szybko, no, będę mógł. <laughs> Zbud- Ojejku, ciągle się nie mogę przyzwyczaić. No, zbudować na naszej bazie. Tutaj ona się, niestety kapsuła mi się przestawiła, będę musiał potem popracować nad tym. Patrzcie, teraz dwa kwarce potrzeba, żeby to zespawać. Ale dzięki temu wreszcie będziemy mieli energię tutaj. Wreszcie będzie można włączyć zasilanie. Zobaczmy, czy mam jeszcze trochę krzemu? Nie mam więcej krzemu. Dobra, to... Ej.
Power restored.
No.
All primary systems online.
Potrzebujemy więcej krzemu, bo chcę postawić... Ojejku, ale przycinka. Te doczytki są straszne po prostu. Patrzcie, ja mam, mam tyle ramu w komputerze, że mógłbym całą tą grę do ramu załadować. Nie tylko jeden poziom. A mimo to... O, jajko. A mimo to w tej grze mam ciągle doczytki. O, coś tutaj jest. A, a, to ten wybuchowy koleś. Okej, dobra, tutaj nic nie potrzebujemy. W sumie to by mi się nie, to by mi się nie przydało w akwarium, bo nie mamy miejsca. Anyway. Dobra, wracamy do bazy. Szybko dobuduję jeszcze jeden panel słoneczny, bo potrzebujemy energię mieć w tym, w tej naszej ba- małej bazie. O, w ten sposób. I teraz co nam daje możliwość... E... A tak, dobra. Co było naszym głównym planem? Naszym planem przede wszystkim było możliwość dotarcia do wraku, który tam jest. Zbadaliśmy ten wrak w pływających wyspach. Tam głównie Było sporo, sporo części, ale były też zaspawane drzwi. Dzięki temu, że przed chwilą sobie zmontowałem palnik laserowy, będę mógł... Ojejku, właśnie. <laughs> Będę mógł tam się dostać teraz. Tak samo jak do tego wraku, który jako pierwszy się w tej grze pojawił. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz. Czy przypadkiem ten wrak nie znajduje się w miejscu, które jest zbyt mocno napromieniowane, żeby się dało tam dostać? I to jest rzecz, która bardzo, bardzo mnie niepokoi i nie pozwala mi zasnąć po nocach. <laughs> Tu mam jakieś części? Nie, nic nie mam w tej chwili. Także o, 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 w sumie przydałaby się woda. Przydałoby się coś do picia. Chyba mam coś tutaj jeszcze. Hop. Dobra. Jest ostatnia butelka. Dobra, to wypijemy tą butelkę. I teraz co mnie jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia. Otóż coś czuję, że ten wrak znajduje się w strefie promieniowania radioaktywnego. Żebyśmy mogli zrobić sobie skafander przeciwpromienny, potrzebujemy dwie włókniste siateczki i dwie ołowiane płyty. Ołowiane płyty akurat w tej grze pozyskuje się bardzo ciekawie, ponieważ robi się je z baterii. Baterie da się tutaj szybko wyprodukować w dużych ilościach, akurat to nie byłoby dla mnie problemem. Problemem byłoby jednak to, żeby zrobić tą siateczkę, bo siateczka potrzebuje... E, jak to, jeszcze, jeszcze chwileczkę. <laughs> Siateczka, o jest, potrzebuje próbki wodorostu. Wiecie co, to chyba będzie łatwiejsze niż myślałem, bo byłem przekonany, z jakiegoś powodu mi się ubzdurało, że włókna syntetyczne są potrzebne, a nie są. Wystarczy włóknista siateczka. Dobra, trzeba będzie dwie próbki wodorostu, dobrze widzę? Aha, czyli cztery próbki wodorostu i... I ile tego do ołowianej płyty? Potrzeba dwie baterie, czyli będę potrzebował w sumie czterech baterii. No to dużo. Ale to da się zrobić łatwo. Ciągle się nie mogę przyzwyczaić, no. <laughs> Dobra, potrzebujemy w takim razie dużo grzybków. Hop, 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 hop. Dobra. I będziemy potrzebowali próbki wodorostów. Tutaj gdzieś w tą stronę były teraz te wodorosty. Przestawiła mi się niestety ta kapsuła ratunkowa o kilka metrów. Ją się da popchnąć, to akurat nie stanowi żadnego problemu. Ale no jednak jest to irytujące, jak nagle musicie płynąć parę metrów dalej, żeby się gdzieś przedostać. No, chodź, chodź, chodź. Tylko nie mówcie, że to teraz wypadło na dół. <laughs> Patrzcie, to można zeskanować. Musiałem zapomnieć w poprzednich odcinkach zeskanować te wodorosty. Na szczęście teraz proces skanowania idzie, przebiega dużo, dużo szybciej, jak widzicie. O! Dobra, to wracamy szybko do kapsuły. Zrobię sobie ten skafander przeciwpromienny, bo coś czuję, że ten, ten wrak jest w zasięgu już działania promieniowania, które wylatuje z Aurory. Tak się zastanawiam, skoro już jesteśmy tak blisko Aurory, to może popłyniemy też i do środka. Tylko bez Seamota to będzie strasznie niebezpieczne, bo tam się dużo kręci bad guyów, tych wielkich lewiatanów. Ciekaw jestem, jak one się w polskiej wersji nazywają. Swoją drogą. Dobra. Dwa.
Trzy. Cztery. Ok, teraz ołów. Nie wiem, jakim cudem autorzy z tych grzybków i z miedzi robią baterie, z których potem można wydobyć ołów. To jest dla mnie fascynujące osobiście. Jeszcze miałem zrobić tę włóknistą siateczkę. Próbka wodorostu. A co ja mam? A ja nie mam próbki wodorostu, bo z jakiegoś powodu wszystkie wypadły pewnie na dół. No dobra, to zaraz, zaraz wszystkie po nie wrócę, jeszcze raz popłynę i, i jak już będę gotowy. I jest druga włóknista siateczka. Dobra, co my tu potrzebowaliśmy jeszcze do tego? Aha, ten ołów już mam. Yy, można by coś w sumie zjeść. I weźmiemy wszystkie apteczki ze sobą. I jeszcze jedną. I, i, i butlę z tlenem. Dobra, zostawię więcej tych apteczek. Skoro będziemy mieli kombinezon, to wydaje mi się, że nie ma sensu już w tym momencie inwestować w te wszystkie rzeczy. Dobra. Kombinezon kompletny. Co będziemy jeszcze potrzebować? Jedzenie jest, spawarka jest, palnik laserowy jest. Zostawię ten kwarc. I byśmy... Poszukam jeszcze szybko jakiegoś, jakiegoś, jakiejś miedzi, żeby zrobić sobie zapasowe baterie, bo tutaj już mam tylko sześćdziesiąt dwa procent baterii w... Ojejku, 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 ale przycięło. Mam tylko sześćdziesiąt dwa procent baterii w Seaglide'zie. Coś czuję, że może nie wystarczyć na dłużej. Dobra. Nie, to nie też to. Właśnie, właśnie to jest problem. O, jedzenie, chodź jedzenie. <laughs> O, cześć, brzydalu. Wydaje mi się, że ciebie już spawa, spa, spawałem? Nie spawałem, skanowałem. Ale zrobimy jeszcze raz. Dobra, poszukam w takim razie dodatkowych baterii. I zaraz wrócę, jak już będę przy, przy tym wraku, bo to chyba nie ma sensu, <laughs> żebyście jeszcze oglądali moją trasę do miejsca wraku. O, i udało mi się trochę jedzenia złapać. I oto jesteśmy. Trzeba bardzo uważać tutaj, bo tutaj dużo tych piaskowych rekinów się kręci. Widzę, że sporo sprzętu jest też. Oj, za szybko zmieniłem. Co to? Fragment Seamota. O, ciekawe. Ten, ten fragment przynajmniej wygląda jak Seamoth rozbity, a nie jak jakiś, jakaś skrzyneczka. O, tak jak to. <laughs> Dobra. Powiem wam, że tak słabo się pływa tutaj. O, dobra, to się przyda. Tutaj jakieś ciekawe rzeczy. O nie, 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 to te tygrysie coś tam. <laughs> Trzeba, muszę co chwilę patrzeć na wskaźnik powietrza, ponieważ... O nie, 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 tylko nie te rybki. W sumie mam nożyk, ale wolałbym nie musieć go używać. Ale przycinka znowu.
Fragment bioreaktora. O, to się nam przyda. Dobra.
Blueprint acquired.
Dobra. O nie, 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 nie.
New blueprint acquired.
Chcesz iść w ślady kolegi? Ty też? I ty też? Więcej jest wasz? <laughs> A! No chodź. Ha! No, to będzie po rybkach. Szkoda, że nie można ich jeść. Bo tak to można by przynajmniej troszkę coś z tego mieć, że nas zaatakowały. E, tam jakby fragment jeszcze czegoś leżał. Simota chyba, zobaczcie. O, woda. To się przyda. No, aha, brak miejsca w ekwipunku. E, to się napijmy.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
O nie, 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 nie. Zamknąłem się w skrzynce. <laughs> Jeśli mi postać zginie, to powiem szczerze, obrażę się. Po prostu się obrażę. Chyba zdążymy. Tak, zdążymy. Bez najmniejszego problemu. O, patrzcie, jak tu chmury prześwitują tą górę. <laughs> Dobra, szybko wracamy na dół. Przydałby się jakiś obciążnik dla bohatera, żeby mógł szybko pójść na dno i nie przejmować się tym, że powietrza mu zaraz zabraknie. Aha, tu jest ten fragment Simota. Zobaczcie, ewidentnie to jest kawałek Simota, widzicie? A to dziwne, bo jestem przekonany, że już znalazłem wszystko, ale cóż, mogłem się mylić. Mam na myśli, że, że tam w tych Safety Shallows myślałem, że znalazłem już wszystkie fragmenty Simota. A okazuje się, że nie. A co to jest? Base Filtration System. O, tak, to tak, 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 to jest nam potrzebne bardzo. To mogę wyrzucić całą tą sól, którą znalazłem po drodze, bo już nie będzie nam potrzebna. Dobra, co my tu mamy? E, o, fragment Simota. Dobrze. Okej, o. Patrzcie, ramka na zdjęcia. Ale powoli się skanuje. Ciekaw jestem, od czego to zależy, że niektóre z tych schematów można pozyskać niemal natychmiast i skanowanie trwa dosłownie ułamki sekund, a w innych przypadkach trzeba czekać i czekać i czekać i się doczekać nie można. O, doniczka. Dobra, to ja to wszystko poskanuję, bo coś czuję, że w tym korytarzu będzie tego całkiem sporo. I będziemy mieli wreszcie w czym uprawiać roślinki. Będzie można się... Co to?
Blueprint acquired.
Coś tu... Aha, dobra. O, lampa L E D. To się nam przyda też. Dobra.
New blueprint
A co to? Fragment bioreaktora. Patrzcie, ile mamy teraz źródeł energii. Kolejny. Widzicie, ten fragment się skanuje strasznie szybko. E, coś tutaj jeszcze jest cennego? Chyba nie. Dobra. To otwieramy. pięćdziesiąt sekund, także chyba będę musiał się wynurzyć. O, tylko Simota zeskanujemy. <laughs> Dobra, brakuje nam jeszcze jednego kawałka Seamota. W ten sposób tylko. Base Filtration System, dobra. I lecimy na górę. Bo coś czuję, że może nam znowu nie wystarczyć powietrza w razie potrzeby.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
O. Zauważyłem, że autorzy teraz wydają coraz więcej update'ów. Bardzo przyspieszyli. Ma się pojawić na przykład update, który doda niedługo możliwość regeneracji baterii. To znaczy zużyte baterie będą zostawały w plecaku i będziemy mogli w ten sposób szybko sobie odzyskać, e, naładować je z powrotem. Oczywiście będzie trzeba czymś to zasilić urządzenie, więc podejrzewam, że będzie trzeba mimo wszystko jakiejś maszyny mieć zasilającej, ale będzie można regenerować baterię przynajmniej, co bardzo się przyda. O, doniczka ścienna. Nie jest to rzecz nam absolutnie niezbędna, ale pewnie będzie miała jakieś zastosowanie estetyczne. Dobra, to już wszystko mamy.
Blueprint acquired.
O, plakat, plakat, plakat. Bez plakatu ja nigdzie nie idę, powiem wam. Eee, wyrzucimy tytan. Tytanu to tutaj jest wszędzie pełno. Dobra. Tak, to nasza podobno dziewczyna ma być. <laughs> Ta, teraz naj, najtrudniejsze. Eee, no dobra, to siedzimy i czekamy. O, szybciej idzie, widzę, że idzie to spawanie. Wcześniej to trzeba było bardzo długo czekać, aż skończy, a teraz, teraz idzie dużo, dużo szybciej. I jest. Ryzykujemy? E, przecież... Co jest? Przecież rozciąłem. Halo, ja chciałbym tu wejść. Co jest? Wygląda na to, że coś zbagowało. Ta. Tak to jest, jak się gra w niedokończone gry, nie? No dobra, to idziemy zrobić to i owo gdzie indziej. Plan był jeszcze taki, żeby się wybrać do samej Aurory i spró...
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Tak, tak, wiem, cicho. Nie przeszkadzaj, kiedy mówię. <laughs> No, jestem trochę rozczarowany, bo liczyłem na to, że będzie się dało wejść do środka i zdobyć cokolwiek tam jest. Będę, być może wystarczy zrobić prze, relog w grze, że tak to ujmę, czyli wystarczy będzie, że wystarczy, że uruchomię ponownie grę i nie zdziwię się, jeśli to zacznie działać, no ale lepiej le, nie będę już teraz w tym momencie sprawdzać. Wybier- wybierzemy się w takim razie do Aurory, tylko wymienię baterię. Patrzcie, teraz jest cała animacja wymiany baterii. <laughs> Ta. I płyniemy. Mam nadzieję, że żaden lewiatan mnie tutaj nie dopadnie, bo jeśli mnie dopadnie, to będzie koniec odcinka. <laughs> Mamy chyba szczęście, bo nie słyszę żadnego lewiatana, a jesteśmy już tuż obok bocznego wejścia do komory reaktora. Hop. O, bateria. Super. Tutaj z boku znajdziecie coś takiego jak boczne wejście do komory reaktora. Tak jest. I tu można sobie wejść, nie, nie zawracając sobie głowy całą tą długą drogą, która jest na tą głównym, tym głównym wejściem. Patrzcie, gdzie jesteśmy. <laughs> Dobra. Okej. Można spokojnie odetchnąć. I spawamy dziury. Chwilę to zajmie. Pewnie już to widzieliście parę razy. <laughs> Dobra. I tu. I tutaj. I tutaj. I tutaj. I tutaj. I tu. I tu. I tutaj. I tu. Naprawione. Normalnie jak MacGyver jestem.
Attention, high energy particle containment field restored.
Czas na nagrodę. A nie, nie mam miejsca w plecaku.
Auto decontamination sequence initiated.
Eee... O. Pyk.
Aquatic radiation levels are estimated to return to safe levels in T minus three days, ten hours.
<laughs> Dobra. Mam wszystkie rzeczy. Okej. Dobrze wiedzieć. Za trzy dni i dziesięć godzin będzie bezpiecznie i będzie można chodzić tutaj po okolicy bez skafandra radiacyjnego. Przy okazji udało mi się zeskanować już wystarczająco dużo elementów, żeby zdobyć tą przenośną konsolę. Zobaczymy, co to jest. Znaczy ja wiem, co to jest, <laughs> tylko zobaczymy, jak to, jak to działa teraz w obecnej wersji gry. Chociaż z tego, co wiem, to do tej pory nie udało mi się zebrać wystarczająco części, żeby zbudować Seamotha po ostatnim resecie gry. Zobaczmy. O, tak się na to wsiada. I co możemy z tym zrobić? E, nic nie możemy z tym zrobić, ponieważ nie mamy ani części do cyklopa wystarczająco dużo, <laughs> ani do Seamotha. Dobra. To w takim razie potrzebuję trochę miedzi. Chociaż nie, bo mam, mam chyba baterię, nie? Mam baterię. Ile mamy w tym? siedemdziesiąt procent. No dobra. To w takim razie płynę do tego wraku, w którym byliśmy w poprzednim odcinku i spróbuję wydobyć z niego... O. Spróbuję z, z niego wydobyć te elementy, które tam były. Bo teraz mamy spawarkę, więc będzie możemy tam, będziemy mogli teraz się dostać do środka. Jeszcze tylko jedną rzecz zobaczę. Yy... Wydawało mi się, że miałem, miałem tą stację montażową, czy jakoś tak to się nazywało, czyli ten element, który pozwala na Ulepszanie przedmiotów, bo teraz mam tylko sto sześćdziesiąt pięć, mogę zmieścić sekund powietrza. Wiecie co, ja sobie zrobię jeszcze dwa kanistry na powietrze, bo coś czuję, że to będzie za mało. I y, chyba nie potrzebuję aż tyle tytanu. Powinno to wystarczyć. Zobaczmy. Y, czyli tak. Tak. Szkło. A, dobra, to ja będę musiał popływać w takim razie i poszukać tych elementów do zrobienia szkła. Chociaż ta... A nie, mam szkło. Dobra. To rozwiązuje problem. Dobra, to zobaczymy się, jak już będę na miejscu. Udało się namierzyć szybko ten wrak. Jak zawsze w tym samym miejscu jest, co, <laughs> co ułatwiło znacznie poszukiwania. Tylko jesteśmy już strasznie... O kurczę, te doczytki. Strasznie głęboko pod wodą. Au! Czemu to tak skacze? Mam tyle ramu w komputerze, że mógłbym cały ten... całą tą grę zmieścić w ramie samym, a <laughs> mimo to... To dziwne, że, że coś takiego tu jest. Patrzcie, drzwi są pozamykane. To pewnie dlatego, że grę uruchomiłem ponownie. Szkoda tylko, że to teraz spowolnia mi strasznie podróże. Tutaj wszystko jest poskanowane. Ciekawe, że przegapiłem jedno, jedną rzecz. O, kolejne drzwi zamknięte. Widzicie, kolejne sekundy stracone. No tak to miałbym zaparkowanego na zewnątrz Seamota, to nie byłoby problemu. O, aż kurde. Dobra, jest. To skanujemy. Może to będzie coś ciekawego w środku. Bardzo ciekaw jestem, co jest w środku, bo ten fragment, przez który teraz się przedostaliśmy, który jest w sumie tutaj kilkoma dosłownie pomieszczeniami, to jest tak, jak oceniam, mniej więcej jedna piąta, jedna szósta całej jego powierzchni tego fragmentu statku, fragmentu Aurory, jaki możemy zwiedzić. Więc jest to dosyć spory obszar. Nie zdziwię się, bo autorzy dosyć tak powtarzalnie wykorzystują te odłamane fragmenty statku, więc nie zdziwię się, jeśli się okaże na przykład, że to jest też kwestia tego, że w różnych, różne części tego wraku wykorzystują różne pomieszczenia i na przykład w innym, w innej części tego wraku nie znajdziemy tych dwóch pokojów, które przed chwilą minęliśmy. Patrzcie, to samo. To samo. Ewidentnie do środka da się dostać, widzicie? Rozetnij ją, aby dostać się do zawartości. I nie da się przepłynąć. Jestem naprawdę rozczarowany. Będę musiał poszukać jakichś informacji na ten temat, bo wygląda na to, że, że mi się powietrze kończy. Tak, to jest najważniejsza rzecz. <laughs> Okej, dobra. No, no niestety nie zrobiliśmy wiele w tym odcinku.
Caution, thirty seconds of oxygen remaining.
Tak, wiem, cicho. Cicho. Wiem. <laughs> W najgorszym razie zespawnuję się po prostu z powrotem w bazie, bo nie gramy na szczęście w trybie hardkorowym, bo tak często się ta gra zmienia, tyle tych aktualizacji wychodzi, że jakbym miał jeszcze w hardkorze grać, to byłoby naprawdę przegię...
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
przegięcie. Okej, udało się. Jesteśmy strasznie daleko od naszej kapsuły ratunkowej. Nawet jej nie widać już stąd. A nie, widać ją troszeczkę. <laughs> Dobra, tutaj na tej wyspie w sumie nie ma nic ciekawego szczególnie. Także możemy już wracać do kapsuły. Pokażę wam, co, co w kolejnych odcinkach będziemy robić. W kolejnych odcinkach zajmiemy się budową, e, powiększeniem bazy. Musimy koniecznie tą maszynę filtrującą zmontować. Może się wybierzemy na wyspę, ponieważ mamy już doniczki. Możemy zacząć siać roślinność. Mamy bioreaktor, patrzcie, tytan i olej maszynowy, wystarczy, żeby go zbudować. Zasilanie też jest chyba creepvine'em tym i, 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 i czymś tam jeszcze, już nie pamiętam jakieś detale, więc będzie można dosyć dużo energii sobie pozyskiwać. Ten oddycharka, rebreather, przydałby się nam strasznie bardzo, tylko włóknista siateczka jest wykonywana z elementów, które możemy znaleźć tylko w Kelp, Blood Kelp Forest, czyli tam tych, tych takich podwodnym lesie, tym nie w jaskini pod, podziemnej, tylko w tej, w tym otwartym terenie. Stanowisko modyfikacyjne. Myślałem, że całe zebrałem w poprzednim odcinku. Dziwne. Hmm. Będę musiał poszukać w takim razie pozostałych jego elementów, bo ono nam się przyda, bo będę mógł sobie powiększyć wtedy butlę i zrobić, zrobić nowsze, większe butle o większej pojemności. No dobra, <laughs> trochę się nam udało dzisiaj zrobić. Mam nadzieję, że się nie nudziliście. Dziękuję bardzo Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Cześć, do usłyszenia.